W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w maleńkiej miejscowości Szary Dwór, na polanie pomiędzy lasem a kartofliskiem, na którym jeszcze przed rokiem były uprawiane ziemniaki, stanęły po raz pierwszy harcerskie namioty. Przeszło stu czterdziestu zuchów, harcerzy i instruktorów chrzanowskiego hufca Z H P spędziło tam harcerskie wakacje. Tak oto wspomina pierwszy obóz harcerski w Szarym Dworze harcmistrz Marian Pałczyński. Od tego czasu minęło trzydzieści lat.
trzydzieści lat temu, kiedy tutaj przyjechaliśmy, były rozłożone tylko namioty i kuchnia, która nie wyglądała oczywiście tak jak w tej chwili. Kuchnia była zbita, nie było podłogi. Tutaj w ogóle była pełn-, bardzo wysoka trawa, którą musieliśmy sobie najpierw udeptać. Nie było prysznicy, nie było ubikacji, latryny sobie musieliśmy sami kopać. Myliśmy się w namiocie sanitarnym. Wtedy było bardzo dużo uczestników na pierwszym obozie, ale też już wtedy było pole namiotowe i dwieście osób myło się w dwóch miskach. Nikt nie był chory, nikt się niczym nie zaraził, nie zakaził. Wszyscy się tutaj świetnie bawili. Na pierwszym obozie strasznie nam padał deszcz. Nie pamiętam, żeby się ktoś nudził. Bawiliśmy się po prostu świetnie.
Panie komendancie, szanowne druhny i druhowie, nie byłoby y, tak silnego harcerstwa w Chrzanowie bez Szarego Dworu. To jest moja ocena, ale myślę, że wielu z was. Bo tak naprawdę to było też podsumowanie cało, całorocznej pracy tutaj później na tym obozie, takie zżycie się, co ma miejsce przez, miało miejsce przez trzydzieści lat i oby miało miejsce przez następnych trzydzieści i następnych trzydzieści. Słyszałem takie słowa, że Szary Dwór to jest najbardziej wysunięta na północ dzielnica Chrzanowa. E, I oby ta dzielnica Chrzanowa <laughs> wysunięta na północ jak najdłużej tutaj była, przy całej akceptacji wójta Krokowej, który o to się nie obrazi. Serdecznie życzę Wam dalej takiej pracy, takiego zaangażowania, tych wspaniałych więzi międzyludzkich i tego, co tutaj przez trzydzieści lat stworzyliście.
Każdy ruch w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na. Chwalę Twoje łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, Jakże to możliwe jest? Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą chwalę Twojej łaski, Panie. Gdzie nie spojrzę, tam wciąż widzę Cię. Twa miłość mnie
A czym jest harcerstwo? To przede wszystkim wielki ruch ludzi, których łączy wspólna idea zawarta w prawie i przyrzeczeniu harcerskim. Służba ojczyźnie, niesienie pomocy bliźnim i w końcu wierność zasadom wyznaczonym przez prawo harcerskie. Tak właśnie jest w obozie harcerskim Z H P Chrzanów w Szarym Dworze.
No, prowadzimy zajęcia programowe, które są związane z tematyką każdego z podobozów, a akurat mój podobóz to w tym roku jest Jumanji, czyli wszystko opiera się na e, grze, która e, toczy się przez życie w dżungli. E, no i prawda, mamy różne zajęcia terenowe, z technik harcerskich, e, wychodzimy też czasem na plażę. W tych czasach dzieci e, wolą siedzieć przed komputerem niż wychodzić na dwór, pobawić się z rówieśnikami. Także myślę, że taki obóz to by była super odskocznia dla większości młodzieży.